Dziś analizujemy mój start i nie tylko, sporo ciekawostek. Łapy nie ma, ale bębol jest i to będzie nowe hasło, bo w końcu trenujemy trójbój siłowy. Dobra, analizujemy ten mój start. Pierwszy start po 7 latach. Każdy bój po kolei, później opiszę, jakie są plany. I też wpadłem na jeden pomysł i od razu do Was prośba, abyście pisali pytania do mnie merytoryczne właśnie pod tym filmem, bo chcę stworzyć stałą serię, gdzie będę wykonywać trening i w międzyczasie odpowiadał na te pytania, które będą właśnie w tych komentarzach. Dobra, jedziemy z siadem. Siad, pierwsze podejście 250 kg. Dlaczego takie podejście? Sami zobaczcie, to jest ostatni trening, taki najważniejszy, który ustala moje pierwsze podejścia. I tu zrobiłem, uwaga, 252 razy. Już wtedy wiedziałem, że jestem w stanie to zrobić nawet moim zdaniem na 3 razy na upartego, ale zawsze potem ten drugi idzie asekuracyjnie, żeby tam łapać symetrię i to zwalnia wykonywanie danego ruchu. Natomiast byłem pewny, że już wtedy było to na 3 razy. Natomiast taki był plan już wcześniej podczas wstępnych obliczeń, że tyle mam zrobić na pierwsze podejście i więcej po prostu się nie orałem. I taki właśnie był cel, więc 260 i 270 kg na tych zawodach to był debiut po tylu latach, jeśli chodzi o ten ciężar na plecach. Rekord, jak wiecie, 320 kg, więc moim zdaniem szybko ta forma wróci na poziom 300 kg. I tak, to pierwsze podejście było niespodziewanie lżejsze niż myślałem. Niestety rozgrzewka nie była taka, jaka powinna być, bo był problem ze sprzętem, organizacją i za późno wszedłem w rozgrzewkę, więc tam ominąłem dwie serie rozgrzewkowe, ale na szczęście nie odbiło się to na ruchu, było to w miarę klarowne i pewne i głębokie. Myślałem, że będę miał problemy z głębokością, bo tutaj u mnie ciężko ocenić głębokość w wyniku ustawienia kamery i tych belek. Natomiast okazało się, że te siady są po prostu już za głębokie, ale takie będę robił dla bezpieczeństwa. Drugie podejście 260 to pierwszy raz na plecach od wielu lat, bo 250, tak jak mówiłem, robiłem treningowo. Też bez żadnego oporu, po prostu schodzę sobie na początku wolno, potem robię wybicie. Staram się opóźniać te wolne tempo, bo czym później to zrobię, tym moje odbicie będzie głębsze. No i wstałem bez żadnego problemu, nie czułem specjalnego oporu. Mówię, no jest tu też spory zapas, nawet na 280 kg. No i podchodzę po 270, raczej nie byłem przekonany, że to wstanę, bo zawsze jak myślisz, ile masz siły, a tego nie trenowałeś, nie próbowałeś, to potem jakieś anomalia wychodzą i w tym <laughs> przypadku właśnie wyszła anomalia. Coś zrobiłem złego na samym dole, chyba mnie zachwiało. Mogłem mieć za pionową sylwetkę i ciężko było gdzieś tam znaleźć biodro i one się samo szukało. Natomiast tutaj normalnie siłowo już wstałem. Opór był, ale nie też maksymalny. Moim zdaniem, jakbym dostał 280 kg i nie popełniłbym tego błędu, to też bym wstał, ale już z gruzem. Więc jeśli zrobiłem tutaj serię albo podejście bez gruzu, to zapas jest 50 kg. Więc jest fajnie i teraz podczas przygotowań będę analizować plan nowy na poziomie 270 kg. Nie 280, tylko 270, bo zawsze, i to jest rada dla Was, mierzcie sobie siły mniejsze, mniejsze, aby mieć zapas na technikę, bo siłę buduje się w zapasie. Zobaczcie, ja nie wchodziłem na większe ciężary, mam już zapas 20-30 kg, dalej byłem na innym poziomie. Bazowałem na technice i na eksplozywności. I na tym właśnie polega mój trening w wyciskaniu leżąc. Pierwsze podejście 180 kg, sami zobaczcie, bardzo lekko, a ja kończyłem przygotowania, sami zobaczcie, 180 kg na dwa razy, nawet by zrobił trzy razy, ja bym robił bez pauzy nawet i cztery razy bym zrobił. Rekord 180 kg 10 razy, ale nie na takim sprzęcie stalowym, tak? I bez pauz. Zresztą jest to na moim kanale. No i pierwszy jest pauzą, a drugi jest, aby kształtować stretch reflex i dużo serii rozgrzewkowych, które są seriami rozgrzewkowymi, a tak naprawdę też roboczymi, bo one budują moją siłę. I jeśli czuję, że prędkość spada, przyspieszenie jest gorsze, no to wiem, że już kończy się powoli moja seria. Robię też ich dużo, bo często było tak na zawodach, że po pierwszej serii już byłem wypruty, czułem to wszystko. Natomiast po zmianie techniki, tam te 7 lat temu, gdzie mam większy kąt pachowy, praktycznie fajnie to się regeneruje. Natomiast tutaj podszedłem bardzo mocno asekuracyjnie, mianowicie mam swoją technikę, która mi daje 50 kg, ale nie byłem pewny co do zasad, czy one w IPF-ie są aktualne. To znaczy, czy można je robić. Widziałem sporo zawodników w IPF-ie, którzy robią tak, jak ja chcę robić. No i w pierwszym podejściu po prostu asekuracyjnie, dosłownie surowo zrobiłem tak, powinno być. W drugim podejściu 190 kg, już mniej surowo, ale dalej trzymanie się pewnych zasad, które są bardzo ważne w IPF-ie. Wycisnąłem to i już tu był mały błąd, który wyszedł na 195 kg. Mogłem iść 200 kg, ale zdecydowałem, że chcę mieć pewne podejścia bez żyłowania. Taki był cel tych zawodów, bo tak jak mówiłem, to są eliminacje. A potem się okazało, że ma szansę na medal. No i co zrobiłem? 195 już bardzo szybkie opuszczanie, wybicie to eksplozywne przez leg drive w górę. Natomiast popełniłem dość istotny błąd, który muszę przeanalizować w kontekście swoich słabych ogniw, ale przede wszystkim koordynacyjnie. To znaczy z dołu wyszedłem bardzo mocno, ale łokcie od razu rozjeżdżały mi się na zewnątrz i sztanga zamiast iść troszeczkę bardziej pionowo, to od razu mi poszła w kierunku barków, była na wysokości barków.
Na linii barków tutaj. No i teraz co ja mam zrobić? Jestem tu, nisko jest sztanga, no i zacząłem prawa, lewa, prawa, lewa sobie to dociskać. No, jakbym miał tutaj łokcie dobrze ustawione, to by te 195 poszło jak 190. Tak. Więc potencjał jest tutaj na 200-205 kg. Jestem mega zadowolony z tej ławki, bo zaczynałem, tak mówiłem, na 185 nietechnicznie, czyli 180 technicznie, ale nie na stalowych. Więc teoretycznie rozpoczynałem przygotowania na 175 kg. No i dodałem aż 20 kg, nie wchodząc na ciężary powyżej 180 kg, czyli 180 kg to był limit. No ale trzeba technikę to opanować. Myślę, że jestem w stanie zbliżyć się do swojego rekordu. Rekord na zawodach 210 sprzed 7 lat, a w IPF-ie mam rekord 200 kg. 200 kg w Gliwicach, gdzie zrobiłem 830 w trójboju. Tak mówiłem przed zawodami, tydzień przed zawodami w RPA. W Gliwicach to robiłem. <clears throat> Więc tutaj widzę duży potencjał i czuję w pełni komfortowo, nic mnie nie bolało, dosłownie nic mnie nie bolało. Miałem tą kontuzję barku w wyniku grania w siatkówkę i ona jest na takim poziomie, że nie przeszkadza mi w ogóle w wyciskaniu, właściwie w żadnym ćwiczeniu i udało mi się jeszcze to naprawić, bo robiłem low bar, czyli aby mieć lepszy chwyt w low bar, naprawiłem sobie bark. <laughs> Co było ważne w kontekście tego, że jakbym miał za słaby zakres w low barze, no to wtedy ławka dostałaby naprawdę wciery i nie byłoby dobrze z tą ławką. Martwy ciąg. I tu była bardzo duża niewiadoma. I coś śmiesznego Wam powiem. Kończyłem przygotowania na 270. Na 270. I miałem ogólnie w sumie, można powiedzieć, 3-4 próby w przeciągu tych przygotowań i raz mi się nie udało tego podnieść. W wyniku tego, że podchodziłem pod 275 i też tego nie podniosłem. I potem próbowałem cofnąć na 270, też nie podniosłem. Nie podniosłem z głównego powodu krawieckiego. Tutaj krawiecki, mam problem z tym krawieckim, bo bardzo często robiłem ciągi. Te 275 jak próbowałem, to było 2 dni po 270. 70. 270. Paleciak się włączył. No i tam było po prostu rżnięcie ostre. I jak widać, to nie służy. To znaczy służyło takie częste trenowanie, bardzo częste trenowanie ciągów, właściwie 2 razy w tygodniu, w kontekście nauki techniki, bo tam były bardzo duże zaległości. Nie czułem w ogóle sztangi, nie wiedziałem, co to jest w ogóle opór. Długo z tym walczyłem. I jak już wykaraskałem się z tym, to niestety ten krawiecki dawał mi tutaj znaki negatywne. Dlaczego? Bo lewa noga jest inna, jest krótsza, też pewnie inna budowa biodra i za szeroko po prostu stałem w stosunku do budowy biodra. Wcześniej też tak robiłem, ale duży progres, tak, robi swoje i te mięśnie po prostu nie dawały rady i ten krawiecki po prostu się odzywał i podchodzę po te 270 kg, niepewnie, niepewnie, bo nie wiedziałem, czy podniosę, czy nie. A okazało się, że poszło, zobaczcie, lekko.
Mam duży problem tutaj z wyczuciem naprężenia sztangi, ale to jest do opanowania, to znaczy robię to dobrze, jak chcę, ale później zbyt długie czekanie w tej pozycji i szukanie tej koordynacji i automatyzacji powoduje to, że patrz właśnie na sztangę, <laughs> że zbyt skupiam się na tym i myślę sobie w głowie, przecież to jest ciężkie, to jest wielkie, ciężkie i tego nie poniosę. Więc po prostu muszę troszeczkę odejść od tego naprężenia, wstępnego naprężenia sztangi, wyluzowania, czyli złapania, albo nie złapania, usunięcia tych luzów i po prostu skupić się na targaniu tego mocno z dołu. Najważniejsza kwestia, jeżeli wytargam to z dołu, to muszę tej sztandze nie pozwolić uciec w przód, bo później mam złudzenie, że to jest ciężkie. A ciężkie nie było. Pierwsze podejście poszło bardzo lekko i tu okazało się, że muszę się jeszcze bardziej wyprostować, bo stałem tak jak regulaminowo, ale niektórzy sędziowie chcą, żebym po prostu miał przeprost większy, ale zaliczyli to 3 do 0. Drugie podejście, mówię, no 280 kg spokojnie. Ja wiem, co czułem, a co było na filmie. Na filmie było bardzo lekko i tam był zapas 30 kg minimum. No ale ten krawiecki się odzywał i powiem Wam szczerze, że przez tydzień on mnie kuł, po prostu kuł przy chodzeniu i no było z nim źle. No i tu też podchodziłem, po pierwszym podejściu już kulałem. Idę na 280, mówię, kurde, z tą nogą nie podniosę. No i podniosłem, też bardzo lekko. No i trzecie podejście było obliczone pod drugie miejsce, bo się okazało, że mam bardzo duże szanse na drugie miejsce. Jakoś tak uciekałem nagle, byłem na równo trzecie, czwarte, trzecie, czwarte, drugie, trzecie, czwarte i nagle potem zostawałem sam jako drugi i wystarczyło po prostu ustalić takie podejście, jakie dawało mi drugie miejsce, takie ustaliłem. Musiałem jeszcze zmieniać z 285 na 281,5, bo owa osoba próbowała iść na drugie, trzecie miejsce, właściwie na drugie miejsce i mogła stracić nawet i trzecie miejsce. Natomiast ja poszedłem sobie tutaj spokojnie 281,5 z przekonaniem, że tego nie podniosę, bo ta noga, no ale podniosłem to dość fajnie. Problem jest taki, że z dołu brakuje tego push, z dołu zbieram to tułowiem i później dopiero włączam push. A wolałbym to zbierać biodrem i później ustalać z tego biodra wysokość, znaczy wysokość ustawienia tyłka, no i później zabieranie to push. No ale to jest do opanowania. Ja mam też długi tułów, dość długi tułów i u mnie zawsze te ciągi są wyzwaniem, pomimo tego, że były bardzo silne, ale to wynikało też z techniki i powoli, powoli to sobie już odświeżam.
Chwyt bardzo mocny, potem ściągnąłem sobie tutaj te plastry, bo w pierwszym podejściu one się zwinęły, więc jak widać mogę je używać tylko do treningu. Mam problemy z tym palcami, zobaczcie, skóra jest cała zajechana, sucha, więc tu muszę sobie to zrobić od tego właśnie zamka. Teraz będę wchodził właśnie na paski, takie bardzo twarde, krótkie paski, żeby mieć imitację właśnie ciągów w zamku, żeby po prostu zakres nie był większy. Większy w sensie, żebym nie miał dłuższy rąk, tak, żeby nie ciągnąć to z takimi paskami, że mam na końcach palców, tylko tak jak jest na zawodach. No i tu był zapas moim zdaniem 10 kg 300, 310. I tak patrzyłem sobie, żebym miał zawody innych federacji, gdzie są taśmy, a taśmy bardzo dużo dawały zawsze, jak startowałem w sprzęcie, to z 5 dych, a maksymalnie 7 dych wyciągałem, więc już bym mógł mieć ponad 300, grubo ponad 300 kg w siadzie. Wiadomo, jest to w taśmach, ale te zawody też ludzie, wielu, wielu osób traktuje wynik w taśmach jako ten sam, co wynik bez taśm. A taśmy naprawdę dają osobom bardzo, bardzo dużo i może wystartuję w zawodach w przyszłości w taśmach albo sprzęcie i może w przyszłości wystartuję w takich zawodach RAF, gdzie będą taśmy i zobaczymy, czy jestem w stanie zrobić plus 900 kg w trójboju siłowym, jak oczywiście się wyrobię, bo teraz na razie jestem niewyrobiony. Dobra, jakie są plany? Na razie jutro robię sobie USG tego kolana, bo bardzo możliwe, że w wyniku bardzo dużego osłabienia krawieckiego skręciłem sobie delikatnie kolano, ale już dzisiaj sobie robię trening, siady. Najgorzej jest po prostu z ćwiczeniami jednonóż, nie ma tam stabilizacji, ale moim zdaniem to nie będzie jakiś tam problem, aby trenować, prócz sumo, bo sumo nie mogę robić. Bardziej po prostu przejdę sobie w klasy, który wzmocni moje sumo. I tak często robiłem w przyszłości, więc będę opierał się teraz na klasyku i na GHT oczywiście, bo GHT mam na stałe w planie 2 razy w tygodniu albo nawet 3 razy w tygodniu. I to jest pierwsza kwestia. I później jak już wróci ta noga, to wchodzę w deficytowe ciągi sumo. Kolejna sprawa to zawody. Jakie są plany? Plany są takie, że teraz są te Mistrzostwa Europy i tam chcę wystartować w lutym. Później są Mistrzostwa znowu Europy, ale w sprzęcie, pełnym sprzęcie i tu będzie bardzo ciekawa sprawa, bo będę robił w koszuli, w kostiumie i w kostiumach do ciągów, do siadów i w taśmach, bo chcę wystartować w typowym trójboju siłowym, bo jest trójbój siłowy, tak? I trójbój siłowy klasyczny, czyli RAF bez sprzętu, tak? I chcę spróbować, jak to jest w koszuli. Sami zobaczycie, że ktoś, kto dźwiga sprzęcie i nie ma z tym obycia, to nie jest takie łatwe jak Grzegorz Waga, który po 400 kg podchodził i wyciskał treningowo. Tu zobaczycie, że nie jest tak kolorowo, bo tak w tej federacji jest koszula jednowarstwowa, nie trzywarstwowa. Jednowarstwowe dają dużo, dużo mniej i widziałem, że tam trzeba wycisnąć 280, aby w samym wyciskaniu leżąc, aby mieć złoty medal 280, 285 przy tej właśnie wadze.
I liczę na to, że uda mi się zbliżyć czy zrobić wynik plus 250 kg w koszuli. Śmieszne? Śmieszne. Natomiast naprawdę to jest hard, hard. Kiedyś mnie prawie koszula zabiła, więc wiem co ona ze sobą, jakie ryzyko niesie. Natomiast mam teraz belki i jest całkiem inna bajka. Tak, i tam jest kostium do siadów i taśmy, które będzie to bolesne, bardzo bolesne i to będzie, ale chcę spróbować i powalczyć tam o medal. O zwycięstwo oczywiście, mnie interesuje tylko i wyłącznie zwycięstwo w tych zawodach i w tych jednych, i w tych drugich. I później są Mistrzostwa Świata właśnie w wyciskaniu leżąc, RAF, czyli bez sprzętu i w koszuli. I chciałbym właśnie wystartować na świata nie w trójboju siłowym, tylko właśnie w wyciskaniu leżąc w tym i w tym, bo to jest całkiem inny sport. Mam tam oczywiście kilka medali w wyciskaniu leżąc, ale w zawodach nieistotnych typu Śląska, Akademickie Śląska. Natomiast w stricte właśnie wyciskaniu leżąc nie mam i chcę tam sobie powalczyć i zdobyć kolejny jakiś tam medal. No, widziałem teraz te wyniki w masterach. Tam trzeba mieć w 120, 200, około 200, 220 wyciskać. Między 220 a 205 w tej kategorii plus 40 lat. I 105 między też 200 a 215, chyba 217 kg wycisnął. No i w koszulach 280 kg. Co najlepsze w sprzęcie te wyniki są dużo, dużo, dużo słabsze, bo jednak garstka ludzi trenuje sprzęt. Natomiast to jest dla mnie po prostu taka forma zabawy, kontentu nowego, zobaczenia, jak to jest po prostu robić coś innego niż typowo trójbój siłowy. Czyli nie rozwijamy tam siłę, znaczy siłę masz, którą sobie już rozwinąłeś, tylko uczysz się po prostu techniki. Więc w przyszłym roku chcę kupić sprzęt trójbojowy, będę wiedział, jakiej kategorii wagowej będę startować. Raczej to będzie kategoria 120, bo chcę, tak mówiłem, startować w kulturystyce IFBB. I muszę mieć wagę. No. Na razie jest tak, że mam dużo masy mięśniowej, coraz więcej na nogach, wszędzie. Chcę startować w kulturystyce ciężkiej, a nie już men's physique, więc potrzebuję tu mięśni, tu mięśni, więc będzie w treningu sporo też izolacji na triceps, szczególnie triceps, bo on moim zdaniem da mi bardzo duży wynik. Już go wzmocniłem bardzo mocno wyciskanie na barki, tam się poprawiłem aż o 30 gdzieś kilo, 20-30 kilo spokojnie. I od razu to się przełożyło w ławę. Jak zacznę trenować triceps, którego nie trenowałem, to moim zdaniem w końcu będę dobrym wyciskaczem. W końcu będę konkurencyjny w stricte zawodach w wyciskaniu leżąc. I taki jest cel. Fajnie pobić właśnie ten swój rekord życiowy w wyciskaniu leżąc, który jest przyzwoity, 215 kg treningowo, nie do zaliczenia, i 210 kg na zawodach. Natomiast no, jestem blisko, no 15 kg mi w tej chwili zostało, 15 kg. To jest niedużo, tak? I są Mistrzostwa Świata w RPA. No właśnie te RPA, strasznie daleka podróż. RPA też nie jest bezpieczne i raczej nie chcę tam jechać. Zawody i w sprzęcie, i bez sprzętu i widziałem wyniki. Już teraz byłbym w pierwszej trójce, szansa na pierwszą trójkę, tym słabym wynikiem, plus 40, RAF.
Jeszcze przemyślę sprawę. Wolałbym wystartować w tej Sofii w Bułgarii niż w RPA, czyli w Bułgarii wyciskanie leżąc, a w RPA jest trójbój siłowy, co mnie najbardziej interesuje. Z tym, że boję się, że co roku będzie te RPA i no, nie będzie wyjścia, trzeba tam kiedyś pojechać, tak? Chyba że zdecyduję się na już RAW w taśmach. No i tyle. Łapy nie ma, pamiętajcie, łapy nie ma, ale bębol jest.